E, ostatni wyścig Zachodnia Liga M T B, edycja w Połczynie Zdrój. Gościła również e, przystanek Pucharu Polski. Ja jechałem dystans mega, sześćdziesiąt dwa kilometry, tysiąc sześćset w pionie. E, Puchar Polski jechał około dziewięćdziesięciu. Robili takie dwa kółka wokół tej gardy połczyńskiej. No co, teren, początek. Trochę się zdziwiłem, zapomniałem, jak to początek był interwałowy. Eee, trochę szutru pomiędzy, żeby do tej gardy dojechać. A garda połczyńska to takie krótkie ścianki, góra dół, góra dół. Eee, strasznie sucho, strasznie sypko. Nie do końca mi się teren podobał, bo to było raczej szuranie się w dół, a pod górę tak naprawdę nie było gdzie się rozkręcić. Te podjazdy były minuta, dwie. Ja wolę coś takiego dłuższego. No ale jak to ogólnie przebiegało? Puchar Polski jechał w pierwszej, jakby w pierwszym sektorze. Nas puścili jako drugich. Podział niestety na lidze jest taki na sektory mega i mini jest zmieszane, więc w pierwszym sektorze jest i mega, i mini, i tak dalej, do pięciu sektorów aż. Więc jak ktoś ma pecha i przyjeżdża na mega z piątego sektora, to musi się przepychać przez stosy mini zawodników. E, pomimo że jest na przykład dwudziestu czy trzydziestu w sumie zawodników na mega. Tak więc trochę, trochę słabo to pomyślane. Sektory jak najbardziej ok, ale mega powinno z pierwszego startować, nie byłoby problemu. No i co? My minutę po startujemy yy, i bardzo szybko, praktycznie na pierwszym podjeździe już po około dwóch, trzech minutach doganiamy już ogon Pucharu Polski. Zaczyna się taki podjazd e, po polu, dwie ścieżki wyjeżdżone, cisnę po prawej, e, z przodu mocne tempo, nadaje tam Mariusz Gil, e, kolega z Cross Cartel, który chyba przyjechał z Trójmiasta, chociaż nie jestem pewien. No i co? E, Marciniak, też mocny zawodnik, no i Andrzej Kaiser. E, pod koniec tego podjazdu ja stwierdzam, jechałem do lasu, żeby nie było nikogo, ale jak widać nie zawsze to się udaje.
No i pod, tak, pod koniec tego podjazdu wiem, że zaraz będzie jakiś e, techniczny zjazd, to szybko atakuję, bo widzę dwie osoby przed nami. Wychodzę na prowadzenie i zjeżdżam jako pierwszy. Za mną chyba Mariusz Gil, bo po krótkim singlu się okazuje, jedziemy po polu, on do mnie krzyczy, że jedziemy we dwóch. No więc lecę. Kolejne auto, dziękujemy, wycinka. Lasy państwowe. Niestety ciągle, ciągle wyprzedzanie. Ciągłe wyprzedzanie. Wpadamy w pewien singielek, gdzie mamy praktycznie trzy osoby do wyprzedzenia. A jest stromo, singiel albo a możliwość wyprzedzenia tylko liśćmi takimi głębokimi. Mariusz tam ma nadwyżki mocy, więc leci. Ja niestety się czołgam. No i tak. Później na coś płaskiego wyjeżdżamy, tam fajna sytuacja. Został mi oso- ostatni osobnik do wyprzedzenia. No i co robi? Jak ja go próbuję wyprzedzić, bo się troszkę szerzej zrobiło, na samym końcu on przyspiesza. Skręca w prawo i patrzcie, o, to jednak ścieżka płaska. <laughs> Więc daje mi łokcia. Ja mówię, chłopie, w tym momencie blokowałeś mnie, to teraz prowadź. No i tak sobie jedziemy. Dogania mnie grupa pościgowa z Andrzejem Kajzerem na przodzie. <clears throat> No i co? Eee, lecimy tak. Jakieś dwadzieścia minut. Już grube waty szły pod czterdzieści, czterysta N P, przepraszam, z tych dwudziestu minut. Eee, w pewnym momencie chyba dochodzimy kolejnych zawodników. Tam był Adrian. Zimno, on jechał w Pucharze Polski w cyklosporcie. No i w pewnym momencie czuję, że na przodzie nie mam za bardzo powietrza i mnie nosi. No i ta czołówka mi trochę odjeżdża. A niestety to był moment, kiedy szutry się zaczęły. Więc lecę tak z Adrianem. Nosi mnie lewo, prawo, tam ci uciekli. Bo każdy zakręt muszę zwalniać. No i dobra, w końcu postanawiam się zatrzymać, wyciągnąć ten nabój. Co się okazuje, że gwint nie pasuje do tej mikropompki, co mam. No to niestety walka na siłę, trzy minuty stracone. Minęły mi chyba trzy cztery grupy. No i zaczynam tam gonić. Po tym szutrze chyba tam dziesięć minut, ponad dwanaście.
<clears throat> Dospawałem, dospawałem do jednej grupy, później złączyłem to z drugą grupą i tak do gardy jako pierwszy dojechałem. I już zacząłem jakąś taką samotną pogoń. No i co? Tam powoli nadrabiałem, nadrabiałem, nadrabiałem. No i właśnie kwintesencja tego wyścigu to połowa ludzi z dystansu mega pomyliła trasę. Eee, a większość praktycznie się zawracała. Ci, co się skapnęli, to zawrócili, a połowa w ogóle nie miała drugiego pomiaru. Ja niestety byłem w tej grupie, co pomyliła i pojechała dalej, ponieważ widziałem zawodników przed sobą, którzy jechali tak samo. Więc mówię, no nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy tam, czy ja coś, jakieś zwidy mam. No ale pojechałem i ostatecznie dostaliśmy za to skrócenie dziewięciominutowe, jak później sprawdziłem, piętnaście minut kary. No myślę, że słusznie. Fajnie, że nie dyskwa, a tak to bym pół wyścigu musieli wywalić. No dobra, ja tam samownie dojeżdżam do pierwszego bufetu, dwudziesty dziewiąty kilometr tam. Andrzej Kaiser z kolesiem z Cross Cartela stoją sobie i wcinają arbuzy i coś tam gadają, że pomylili trasę. Ja aha, ja mówię, no dobra, jadę dalej, trudno, to będzie dyskwa, ale przynajmniej trening mocny zrobię. No i tak sobie jedziemy, gadamy. Jakoś średnie tempo wtedy miałem. Nie wiem czemu, chyba dłużej, więcej gadaliśmy niż, niż jechaliśmy. No i dogania nas. No i dogania mnie Mariusz Gil, który tam, on akurat dołączył do grupy czołówki z Pucharu Polski, która pomyliła też trasę, ale o wiele wcześniej i mieli ekstra pięćset metrów i Mariusz z nimi jechał praktycznie całość tam. Przynajmniej tego pierwszego kółka. No dobra, on tam mnie mija. Później, później ja staram się spałać, bo też tam miałem przygodę. <laughs> Adrian we mnie wpadł. Wyłożył mi nogę w tylnie koło. <laughs> Trochę śmiechu było. Na szczęście koło całe. No ale przez to zostałem za bardzo niefortunne miejsce, żeby tak się coś stało, bo tam się znowu sekcja techniczna zaczęła. No ale kilometr później znowu czuję, że z przodu mało powietrza. No tak piętnaście kilometrów do końca, a już naboju nie miałem. No to mówię, trudno, ryzykujemy, jedziemy dalej. Eee, No i co? Jedna trzecia, jedna czwarta gardy, czyli takich technicznych, później szutry. Czym bliżej mety, tym gorzej, tym mniej, mniej powietrza. Każdy zakręt muszę praktycznie stawać. Na końcu się okazało, że tam było zero przecinek dziewięć bara. Przy mojej wadze to masakra. E, najśmieszniejsze, że wpadam na ostatnie, na ostatnie metry, odwracam się, nikogo przede mną nie ma. E, za mną, przepraszam. A, a wpadam na metę i wszyscy krzyczą dajesz, dajesz, a tam patrzę, jeden zawodnik już sprintuje na mnie. No to tysiąc dwieście watów odkręciłem i się udało tam wjechać na metę. No i co? Ostatecznie przyjeżdżam trzeci w mega z karami. Się udało i tak zmieścić jako trzeci w Open. Całkiem spoko wynik, fajny wyścig. Lekko nie było, nogi bolały. Szkoda tych trzech kilometrów straconych, ale no mówię, następnym razem G P X-a e, wgram, bo niech chociaż pika, że coś się, że coś się, coś się dzieje. No tak. Przygotowania do Bike Adventure pełną parą. Liczę, że będzie dobrze. No, no to tyle mniej więcej z wyścigu. Pozdrawiam.